एक पल भी लगे ना जिया तेरे बिना मेरे सोना, चाहती हूँ दिखता रहे इन अखियों को ये चेहरा तेरा।
Obecnie światowa populacja osiągnęła osiem miliardów ludzi. Spośród krajów, które tworzą tę populację, największe są Chiny z jednego i pół miliarda mieszkańców i Indie z podobną liczbą jednego i czterech dziesiątych miliarda mieszkańców. Oba kraje znajdują się w Azji i to właśnie w nich można znaleźć najtaniej opłacanych pracowników na świecie. Jednym z nich jest właśnie miasto Mumbai w Indiach. Jest to prawdziwy szczyt taniej siły roboczej i zawiera największy ładunek przemysłowy Indii. Jest także domem dla Dharavi, największego slumsu na świecie. Chociaż populacja Bombaju różni się w różnych źródłach, szacuje się, że na dzień dzisiejszy osiągnęła dwadzieścia sześć milionów. Z tego powodu, według niektórych źródeł, Bombaj jest najbardziej zaludnionym miastem na świecie po Tokio. Znajduje się w zachodniej części Indii i choć wygląda jak półwysep, w rzeczywistości znajduje się na wyspie Salsette. Zachodnia i południowa część miasta zwrócona jest w stronę Morza Arabskiego, podczas gdy północna i wschodnia część oddzielona jest od lądu cienką linią rzeki. W szesnastym wieku Portugalczycy, którzy przybyli do tego regionu, nazwali go Bombaja, co oznacza dobrą zatokę, a z czasem nazwa miasta zmieniła się na Bombaj. Następnie miasto zostało nazwane Mumbai, zainspirowane hinduską boginią Mumba. Dziś wielu mieszkańców nadal określa swoje miasto jako Bombaj. Ludzie z Indii pracują w tym mieście za miesięczną pensję w wysokości od stu do dwustu dolarów. Żebranie lub brak pracy są uważane za haniebne w mieście, więc ludzie pracują ponad dziesięć godzin dziennie, choć bardzo tanio. Ponad dwadzieścia pięć milionów ludzi pracuje jak mrówki w tym mieście o powierzchni sześćset trzy kilometry kwadratowe. Nazywają nawet Bombaj wzgórzem mrówek. Jeśli wybierasz się do Bombaju w Indiach, czy to do życia, czy na wycieczkę turystyczną, musisz być z dala od estetycznych obaw i utrzymywać swoje oczekiwania na niskim poziomie.
Głównym powodem dużego napływu migrantów z całych Indii jest praca i edukacja. Niektórzy przyjeżdżają tam w poszukiwaniu pracy, inni przenoszą się do Mumbaju, ponieważ jest to centrum przemysłu filmowego Bollywood w Indiach. Niektórzy ludzie przyjeżdżają do tego miasta, aby studiować na uniwersytecie. Ludzie, którzy nie mają po co pracować, nie migrują do Bombaju bez powodu. Wynika to z faktu, że w Bombaju czynsze są wystarczająco wysokie, by nie rozważać migracji bez powodu. Wielu mieszkańców mówi o wysokich kosztach wynajmu w Bombaju. Domy są ciasne i mają wąskie pokoje, ale miesięczne czynsze często przekraczają pięćset dolarów. Jak widać, ceny mieszkań nadających się do zamieszkania są niezwykle wysokie i wydają się konkurować z czynszami za domy w Europie. Jeśli chcesz mieszkać w normalnym mieszkaniu, a nie w slumsach, musisz mieć budżet od pięciuset do tysiąca dolarów. Tak wysokie czynsze dowodzą również, że Mumbai jest gospodarczą stolicą Indii. Ponieważ Bombaj przyciąga wielu ludzi, prawie wszystko w mieście jest drogie. Oczywiście chaos jest nieunikniony, gdy w danym miejscu jest dużo ludzi. Wysoki poziom imigracji w Bombaju stworzył zanieczyszczone i brudne środowisko w mieście. Jednocześnie nadmierna migracja doprowadziła do pojawienia się firm działających w niekontrolowanych i niehigienicznych warunkach. Jakby tego było mało, miasto jest narażone na wysoką wilgotność przez cały rok, a ludzie z zimnego klimatu prawdopodobnie nie będą w stanie przystosować się do klimatu Bombaju. Na przykład niektórzy lokalni mieszkańcy pracują w ciągu dnia w samych podkoszulkach, podczas gdy reszta populacji nosi krótkie koszulki i krótkie spodnie przez cały rok. Teraz, gdy podaliśmy kilka ogólnych informacji o Bombaju, poczyńmy kilka obserwacji na poparcie tych informacji. Oceńmy, jak wygląda życie w Bombaju w Indiach przez pryzmat ludzi, których tam sfilmowaliśmy. Zaczynamy. To jeden z najbardziej zatłoczonych bazarów w mieście. Jest dopiero dziesiąta rano, a mieszkańcy Bombaju już rozpoczęli swój dzień. Ludzie otworzyli swoje sklepy i starannie przygotowują coś na śniadanie. Na przykład ten stary, brodaty mężczyzna i otaczający go młodzi ludzie przygotowują typowy indyjski płaski chleb. Robią to w piecu z gorącą płytą. Nie znając tej kultury, od razu zainteresowałem się tym, jak wyglądają producenci chleba i w jakiej atmosferze pracują. Młody mężczyzna wałkuje ciasto w białym podkoszulku. Kolor podkoszulka wygląda na nieco wyblakły. Wewnątrz piekarni klienci jedzą śniadanie z tymi chlebami. Niestety, miejsce nie wygląda zbyt higienicznie. Kiedy odwrócimy uwagę i przejdziemy się trochę, zobaczymy wiele białych worków i przedmiotów w wyblakłych kolorach. Gdziekolwiek odwrócisz głowę, zobaczysz worki i zrujnowane sklepy w odcieniach szarości i brązu. Na bazarze sklepy i slumsy przeplatają się i są dość ciasne. Myślisz, że spacerujesz po bazarze, ale nagle możesz natknąć się na szałas z praniem rozwieszonym na sznurku. Ponadto, ponieważ populacja jest przeludniona, wybudowano zbyt wiele sklepów i slumsów na metr kwadratowy.
Doprowadziło to do maksymalnego zwężenia ulic miasta. Na niektórych ulicach trudno jest nawet przejść dwóm osobom obok siebie, a liczba pęknięć w ścianach jest również bardzo wysoka. Patrząc na twarze ludzi na bocznych ulicach, można zdać sobie sprawę, że w mieście mieszka znaczna liczba młodych ludzi. Po wąskich uliczkach Bombaju przechadza się mnóstwo osób w wieku poniżej czterdziestu lat. Młodzi ludzie mają przeważnie jasne brody, podczas gdy wśród starszych przeważają brodacze. Nie wiem, jak działa tutaj system podatkowy, ale w zaułku natrafiamy na wędrownego fryzjera. Ten młody fryzjer nie ma sklepu z czterema ścianami i założył salon fryzjerski na środku ulicy. Wydaje mi się, że utrzymuje przystępne ceny w porównaniu do normalnych salonów fryzjerskich, ponieważ ma nawet klientów czekających w kolejce. Ten młody przyjaciel i jego klient pozwolili nam sfilmować ich z bliska. Jeśli chcesz obciąć włosy i brodę w sklepie w mieście, możesz z łatwością wydać osiemset rupii. Ale w obskurnych, mobilnych salonach fryzjerskich, takich jak ten, można ogolić włosy i brodę za pięćset rupii. pięćset rupii to tylko pięć dolarów. Na przykład w innej lokalizacji mężczyzna ten jest właścicielem sklepu i wykonuje w nim swój zawód fryzjera. Płaci czynsz za sklep i podatki. Z powodu takich wydatków goli włosy drożej. Podczas korzystania z usług w alejkach należy pamiętać, że poziom tlenu jest bardzo niski. Z tego powodu osoby mające problemy ze świeżym powietrzem powinny odwiedzać większe i bardziej komfortowe sklepy. Kiedy idziemy ulicami, czujemy zapachy metali ciężkich, zwierząt i śmieci. Możesz spacerować i natknąć się na kozę, która umiera z osłabienia, lub ktoś inny może wpaść na ciebie od tyłu z ogromnym workiem. Być może błędem było rozpoczęcie filmu od wąskich uliczek. Dlatego kierujemy się w stronę głównych ulic. Pierwszą rzeczą, której doświadczam, gdy wjeżdżamy na główną ulicę, jest oczywiście mnóstwo trąbienia. Według lokalnego serwisu informacyjnego w Indiach całkowita liczba pojazdów na drogach w Bombaju w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przekroczy czterdzieści osiem lakh, czyli cztery miliony osiemset tysięcy. To naprawdę niewiarygodnie wysoka liczba pojazdów jak na miasto. Serwis informacyjny informuje, że około dwóch milionów dziewięćset tysięcy z tej całkowitej liczby pojazdów to pojazdy dwukołowe. Ta sama strona informuje, że w mieście na kilometr przypada dwa tysiące trzysta pojazdów silnikowych. To sprawia, że w Bombaju jest tak wiele trąbiących klaksonów. A jednak, gdy ludzie widzą dużą kamerę w dłoni, uśmiechają się do ciebie i chcą z tobą porozmawiać. Wydaje się, że mieszkańcy Bombaju przystosowali się do chaosu panującego w mieście i zaakceptowali panujące tam warunki. Ale niektóre dzieci mogą jeszcze nie zaakceptować normalności miasta, w którym żyją. Przynajmniej tak mówi rozczarowanie na ich twarzach. Problem śmieci występuje zarówno na wąskich bocznych uliczkach, jak i na szerokich drogach.
Kontenery na śmieci w Bombaju są przepełnione już w południe. Albo pracownicy miejscy nie czyszczą kontenerów na śmieci co noc, albo odpady ludzkie w mieście wymagają większej liczby kontenerów na śmieci. Tutaj na przykład nazywają ją rzeką śmieci. To miejsce zasługuje na swoją nazwę, rozprzestrzeniając mnóstwo bakterii w wilgotnym upale Bombaju. Niezwykle trudno jest oczyścić to miejsce w krótkim czasie, a żadne prace nie są prowadzone w celu oczyszczenia rzeki. Śmieci z okolicznych slumsów są wyrzucane do tej rzeki, a niektórzy ludzie używają jej również do swoich potrzeb toaletowych. Ci dwaj ludzie, którzy mieszkają tuż obok rzeki, rozpaczliwie obserwują rzekę. Prawdopodobnie są żonaci i zdesperowani. Rzeka strasznie śmierdzi śmieciami i ściekami, a oni mieszkają w slumsach na samym dnie rzeki. Nie ma tam kanalizacji, więc prawdopodobnie muszą żyć, wąchając własne ludzkie odchody przez cały dzień. Slumsy położone dalej w głąb lądu charakteryzują się ogromnym zanieczyszczeniem kabli. Myślę, że to zanieczyszczenie kabli występuje w prawie każdym kraju Azji Południowej. Ponieważ podobne sceny można zobaczyć w krajach takich jak Bangladesz, Pakistan i Nepal. Kable elektryczne i telekomunikacyjne biegną tuż nad głową. Ponieważ urbanizacja w Bombaju jest jedną z najbardziej nieregularnych i niezaplanowanych urbanizacji, jakie kiedykolwiek można zobaczyć, nie ma systemu kopania słupów dla kabli elektrycznych. Wszystko w mieście jest w odcieniach szarości, z wyblakłym i odbarwionym krajobrazem. Spacerowanie po Bombaju jest naprawdę przygnębiające i jeśli przyjeżdża się tam z krajów zachodnich, może to zmniejszyć motywację do życia. Jeśli spojrzeć na ludzi w mieście, widać ogólną desperację, ogólne wyczerpanie. Podczas gdy niektórzy ludzie wydają się być energiczni, inni wydają się być przytłoczeni upałem, zanieczyszczeniem środowiska i niską jakością życia. Na przykład, według badań przeprowadzonych w zeszłym roku, zidentyfikowano dziesięć najbardziej zanieczyszczonych miast na świecie, a Bombaj jest szóstym najbardziej zanieczyszczonym miastem na świecie. Wskaźnik zanieczyszczenia powietrza w Bombaju wynosi sto sześćdziesiąt trzy, a każda wartość powyżej stu pięćdziesięciu jest uważana za niezdrową do życia. Podobnie, w badaniu przeprowadzonym przez C N N, Indie zostały sklasyfikowane jako trzeci kraj z najgorszym powietrzem na świecie. Dwa najbardziej zanieczyszczone kraje to Pakistan i Bangladesz, które sąsiadują z Indiami. Myślę, że kraje Azji Południowej potrzebują poważnego planowania populacji, ponieważ wysoka populacja ma pozytywny wpływ na produkcję, ale ma bezpośredni negatywny wpływ na środowisko i chaos. To sprawia, że kraje te nie nadają się dziś do życia i zmniejszają dobrobyt ludzi. Na przykład, jeśli obserwujesz ulice w Bombaju, zobaczysz, że w wielu miejscach nie ma asfaltu, a tam, gdzie jest asfalt, jest on bardzo stary.
Pojazdy w ruchu przejeżdżają przez te nieutwardzone drogi, powodując zanieczyszczenie pyłem. Pył ten dostaje się do płuc ludzi i zapełnia szpitale w Bombaju pacjentami z zapaleniem oskrzeli i płuc. Liczba dzieci w wieku od pięciu do dziesięciu lat jest również bardzo wysoka w mieście. W badaniu przeprowadzonym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku oszacowano, że liczba dzieci w Bombaju rośnie o sto trzydzieści trzy tysiące rocznie, a całkowita liczba dzieci wynosi około dwóch milionów. Około stu tysięcy dzieci w mieście żyje na ulicach, a trzydzieści pięć tysięcy jest zatrudnionych jako dzieci do pracy. Dzieci są wszędzie w mieście i poruszają się tłumnie. Nawet jeśli mogą się do ciebie uśmiechnąć, gdy zobaczą kamerę, radzę dobrze chronić swoje kosztowności, ponieważ w Bombaju możesz być narażony na kradzieże kieszonkowe przez dzieci. Ponieważ bardzo dobrze znają alejki, mogą zniknąć w ciągu kilku sekund. W południe na ulicach Bombaju nasilają się zapachy jedzenia. Jak wiadomo, Indie słyną z ulicznego jedzenia. Jednak ich reputacja nie wynika tylko z tego, że ich jedzenie jest tak pyszne. Stały się one znane głównie z powodu różnic w sposobie gotowania i niehigienicznego wyglądu ich środowisk. Podajmy więc kilka przykładów. Na przykład ten mężczyzna w zielonym podkoszulku miesza ogromny garnek z plastikową miską, która jest potencjalnie rakotwórcza. Inny ma jedzenie na tacach i czeka na klientów w miejscu, gdzie przejeżdża wiele motocykli. Prawdopodobnie spaliny z motocykli są już zmieszane z tymi potrawami. Rybacy ci mogą być źródłem rybnego zapachu, który wypełnia całą ulicę. Ten mężczyzna sprzedaje surowe ryby ze swoimi dziećmi, a miejsce, w którym sprzedaje ryby, wygląda na brudne, a skrzynki, w których umieszcza ryby w wodzie, wyglądają na wyjątkowo brudne. Podobnie, stragany obok nich sprzedają różne rodzaje ryb. Zwykłe sklepy mięsne nie różnią się niczym od sprzedawców ryb na ulicach. Czerwone mięso jest podwieszane pod sufitem i sprzedawane na świeżym powietrzu w kontakcie z otoczeniem. Podczas gdy mięso to powinno być normalnie przechowywane w chłodni, indyjscy sklepikarze wydają się oszczędzać pieniądze na energii elektrycznej. Nie dość, że mięso jest narażone na bakterie na świeżym powietrzu, to jeszcze jest ubijane na drewnianych ladach. Największym problemem jest to, że w Bombaju każdy może ustawić ladę gdzie tylko chce. Regulacje środowiskowe prawie nie istnieją, a inspekcje wydają się być bardzo słabe. Z tego powodu nie stworzono rynku, a wszyscy poruszają się w sposób przypadkowy i niezorganizowany. Hindusi używają wielu jajek w swoim ulicznym jedzeniu. Prawie każde uliczne jedzenie, które robią, zaczyna się od jajek, ostrych sosów i gorącego oleju. Jedzenie sprzedawane przez tego chłopca również jest tego przykładem.
Na przykład ten człowiek zainspirował się doner kebabem z Turcji lub Bliskiego Wschodu i sprzedaje go w swojej własnej geografii. Przyprawił piersi kurczaka sosem odpowiadającym indyjskiemu podniebieniu i zamienił je w kebaby doner. Robi doner kebab nie w zamkniętym pomieszczeniu, ale w miejscu, gdzie przechodzi wiele osób. To jest piekarnia chleba. Przynajmniej praca wykonywana tutaj wydaje się nieco bardziej higieniczna. Chleby te są wyrabiane w zamkniętych czterech ścianach, następnie wrzucane do ognia i pakowane. Personel jest podekscytowany widokiem kamery i wita nas z uśmiechem. W rzeczywistości musi to być najbardziej pozytywny aspekt mieszkańców Indii. Może być wiele niedociągnięć pod względem higieny i warunków środowiskowych, ale ludzie witają i goszczą cię ciepło w każdych okolicznościach. Po opuszczeniu piekarni udajemy się do fabryki ciastek. Pakując ciastka gołymi rękami, ten pracownik nie zapomina o zabawie telefonem. W innym sklepie ci dwaj pracownicy sortują tace z ciastkami gołymi rękami, a ten starszy mężczyzna, myślę, że musi pracować jako osoba samotna. Wygląda na bardzo spoconego i zmęczonego, mimo że pracuje w kombinezonie. Zarówno ubrania na jego ciele, jak i stan sklepu są najbardziej naturalnym obrazem zwykłego ulicznego sprzedawcy żywności w Indiach. Jeśli to nie jest wystarczający przykład, wystarczy spojrzeć na ladę pełną garnków i patelni. Wokół latają muchy, a jedzenie zostało właśnie przygotowane i sprzedane klientom. Na zapleczu sklepu spożywczego dwóch mężczyzn, jeden w podkoszulku, a drugi bez koszulki, wkłada gołymi rękami resztki jedzenia z kociołków do plastikowych toreb. Sprzedają to jedzenie taniej niż zwykle ludziom, którzy chcą zabrać je do domu na kolację. Mężczyzna w koszuli jest ich szefem i je ich kolację. W Mumbaju i całych Indiach nieuchronnie natkniesz się na takie sceny z ulicznym jedzeniem, ponieważ pojęcie higieny nie jest ważne w kulturze ulicznego jedzenia w Indiach. Są bardziej zainteresowani tym, jak satysfakcjonujące i smaczne jest jedzenie. Na zachodzie takie niedociągnięcia higieniczne mogą być niedopuszczalne, ale w Azji takie sceny są powszechne w naturalnych warunkach życia. Nigdy nie oczekuj dekoracji i projektów artystycznych w sklepach. Wystrój sklepów nie jest dostosowany do sprzedawanej żywności. Prawie każdy sklep składa się z niskiej jakości ceglanych budynków z łuszczącą się lub wyblakłą farbą. Sklepy są zazwyczaj dwukondygnacyjne lub jednokondygnacyjne i szerokie wzdłużnie. Podczas gdy na pierwszym planie sprzedawana jest żywność, w tle odbywa się ciągła produkcja. To od ciebie zależy, czy chcesz jeść żywność z tych fabryk, czy nie. Z drugiej strony, problemy ludnościowe Bombaju mają negatywny wpływ na transport. Dla przykładu spójrzmy na stację kolejową w mieście z góry. Jak widać, tuż obok torów kolejowych znajduje się mnóstwo śmieci. Kiedy zejdziesz na dół i przejdziesz się po torach, stanie się jasne, że ci ludzie żyją bardzo ciężko. Ludzie zbudowali szałasy obok stacji kolejowej i mieszkają w tych ruinach.
Ten mężczyzna w koszuli z telefonem w ręku mieszka na wysypisku śmieci. Budynki i śmieci mieszają się ze sobą i jest dużo kurzu. Oto bliższy widok tych wypełnionych śmieciami slumsów. Mieszkańców slumsów nie stać na zasłony, więc próbują chronić się przed słońcem, naciągając na okna niebieskie plandeki. Ale są też inni, którzy żyją w gorszych warunkach. Na przykład co sto metrów wokół stacji kolejowej można zobaczyć bezdomnego leżącego na ziemi. Jak ten starszy mężczyzna. Albo jak ci młodzi mężczyźni. Niektóre rodziny śpiące na ulicy zbudowały szałasy z niebieskich plandek i drewna. Wiatr wieje dookoła i ta chata zostanie zniszczona przez silny podmuch wiatru. Po powrocie do zgiełku miasta interesuje nas inna kwestia. W mieście prawie nie ma kobiet, moi przyjaciele. Prawie osiem na dziesięć osób widzianych na ulicach i alejach to mężczyźni. Miasto wydaje się być zdominowane przez mężczyzn. Oczywiście od czasu do czasu pojawiają się kobiety, ale prawie wszystkie noszą czarną burkę. W Bombaju nie ma możliwości komunikowania się i rozmawiania z kobietami w czarnych burkach. Chociaż jest to kraj południowoazjatycki, sposób ubierania się kobiet jest podobny do krajów Bliskiego Wschodu. Kobiety w żaden sposób nie nawiązują z tobą kontaktu wzrokowego i odchodzą, gdy cię widzą. Kobiety w Bombaju są zamknięte na świat zewnętrzny i nie odgrywają aktywnej roli w społeczeństwie. Kobiety zajmują się domem i wychowują dzieci. W tym społeczeństwie kobiety są postrzegane jako niepewne siebie i zacofane. Niektóre serwisy informacyjne donoszą nawet, że w Indiach istnieje nierówność płci, a kobiety są zmuszane do zawierania małżeństw z dziećmi. Odłóżmy to na bok i przyjrzyjmy się kilku pracownikom fabryk przemysłowych w Bombaju. Główna działalność sektora produkcyjnego w mieście związana jest z produkcją tekstyliów i części metalowych. Na przykład ci nadzy mężczyźni stoją obok siebie, szyjąc kolorowe damskie ubrania. Wewnątrz maszyny pracują bardzo głośno, a pracownicy nie noszą nawet podkoszulków i pracują półnadzy z powodu ciepła, które maszyny rozprowadzają po całej fabryce. Pracownicy mogą być zmuszeni do mycia ciała w toaletach w godzinach pracy, aby uniknąć nieprzyjemnego zapachu, więc ochłonęli i wrócili do pracy. Ludzie naprawdę pracują jak mrówki i nikt nie jest bezczynny. Jednakże, tak jak higiena jest niska w ulicznym jedzeniu, bezpieczeństwo pracy jest również niskie w fabrykach przemysłowych. Na przykład, część maszyny jest tu produkowana i wszędzie lecą iskry. Jednak żaden z tych dwóch pracowników nie nosi gogli. Prawdopodobnie nie dano im gogli do ochrony oczu.
Według badań każdego dnia w Indiach z powodu wypadków przy pracy ginie trzech pracowników. Ponieważ jednak łatwo jest znaleźć pracowników ze względu na gęstą populację kraju, indyjscy pracownicy są skłonni pracować w nieodpowiednich warunkach. W Bombaju w Indiach pracownicy fabryk, które tu widzimy, zarabiają mniej niż trzysta dolarów miesięcznie. W Bombaju nawet miesięczna pensja najstarszych rzemieślników nie wynosi pięciuset dolarów. Pracownicy zarabiają stawki godzinowe, a ich miesięczne dochody są znacznie poniżej światowych standardów. Jeśli zdecydują się odejść, znalezienie zastępstwa zajmuje mniej niż jeden dzień. Obecnie duże zachodnie firmy wolą otwierać swoje fabryki w Bangladeszu i Indiach niż w Chinach. Ponieważ w Azji Południowej, zwłaszcza w Bangladeszu, można znaleźć pracowników nawet za sto dolarów miesięcznie. Dlatego ludzie, których widzisz w tych warsztatach, faktycznie wytwarzają wiele produktów, których używasz własnoręcznie. W szczególności fabryki produkcyjne hiszpańskich i włoskich marek odzieżowych są w dużej mierze zlokalizowane w krajach takich jak Bombaj w Indiach. Ale w większości przypadków patrzysz tylko na nazwę marki kupowanego produktu i nigdy nie czytasz, gdzie został wyprodukowany na etykiecie. Wieczorem ludzie w Bombaju są już w drodze do domu. Ci, których domy znajdują się po drugiej stronie miasta, często korzystają ze stacji kolejowych w celu transportu. Chociaż system kolejowy w mieście uległ poprawie, nadal jest zatłoczony o każdej porze dnia. Dojeżdżając do pracy w Bombaju, przez większość czasu nie znajdziesz wolnego miejsca w pociągu i będziesz podróżować na stojąco. Spójrz na przykład na ludzi w pociągu. Pociąg jedzie szybko, ale ludzie ustawiają się przed drzwiami, jakby chcieli z niego wyskoczyć. Trzymają się tylko małej podpórki jedną ręką i poza tym nie mają żadnego zabezpieczenia. Chciałbyś zobaczyć wnętrze tego zatłoczonego pociągu? Dokładnie tak to wygląda. Znalezienie miejsca siedzącego w pociągu to marzenie, a nawet oddychanie jest trudne. Widać, jak blisko siebie są mężczyźni i kobiety. Nie ma miejsca, w którym można postawić stopę o krok do przodu lub do tyłu. Te przepełnione pociągi są również wylęgarnią rabunków i molestowania. W Indiach ludzie nigdy nie wkładają portfeli ani telefonów do tylnych kieszeni. Zawsze kładą swoje kosztowności przed sobą. Ponieważ bardzo trudno będzie zrozumieć, czyja ręka jest w kieszeni w takim korku. Z przykrością stwierdzam, że Hindusi prawie nigdy nie używają dezodorantów. Jeśli znajdujesz się w zamkniętym i zatłoczonym miejscu, poczujesz zapach potu. Jest to również nieuniknione w pociągach transportu publicznego, gdzie trzeba wdychać nieprzyjemne zapachy. Podobnie, jeśli jesteś turystką w transporcie publicznym, możesz być narażona na niechciany kontakt seksualny i fizyczny. W ostatnich latach Indie stały się znane z przypadków molestowania seksualnego. Na przykład ta para z Ameryki Południowej padła ofiarą w Indiach w zeszłym roku.
Mieszkańcy Indii, zwłaszcza ci, którzy są bardzo zainteresowani turystami, są zasadniczo bardzo optymistyczni, ale niektórzy z nich mogą być złośliwi. Być może najpiękniejszą i najbardziej pozytywną cechą miasta jest to, że życie nigdy się nie zatrzymuje. Jeśli jesteś żywą osobą, która lubi mieszać się z ludźmi, możesz zobaczyć, że nawet ciemną nocą sklepy są otwarte, a ludzie wciąż chodzą po ulicach. Nawet wieczorami sklepy spożywcze są otwarte, ponieważ miejsce jest pełne ludzi. Osoba, która chce stworzyć tam środowisko, może znaleźć wielu przyjaciół. Ci, którzy będą zaangażowani w handel, mogą stworzyć sieć biznesową i realizować sprzedaż zgodnie ze swoimi potrzebami. W tym filmie staraliśmy się pokazać, jak wyglądają slumsy w Bombaju i jak wyglądają obszary biznesowe w bezpośrednim sąsiedztwie tych dzielnic. Mumbai ma wiele niedociągnięć, jeśli chodzi o bycie miastem do życia, ale jest to strategiczne miejsce, które produkuje dla świata i będzie to robić w przyszłości. Dlatego też zawsze będzie to ważne zarówno dla Indii, jak i dla dużych globalnych firm poszukujących taniej siły roboczej. Do widzenia i do zobaczenia w następnym filmie.